Siemanko wszystkim. Przyjechałem właśnie na działkę, bo chcę nagrać ten obiecany film o poniesionych wszystkich kosztach przed rozpoczęciem tej właściwej budowy. Po wszystkich kosztach, które musiałem ponieść po prostu, zanim ta budowa się zaczęła, czyli cała papierologia, wytyczenie budynków i tak dalej, i tak dalej. Zaraz sobie o tym konkretnie porozmawiamy. Niestety tutaj to tak może nie będzie widać, no ale pada deszcz, więc jestem zmuszony zrobić to zwyczajnie z samochodu. No tak mniej więcej się ustawiłem, żeby było widać tą działkę i rzeczy, o której chcę mówić. Mam nadzieję, że to będzie w miarę jakoś widać. Ten deszcz nie pada jakoś może bardzo, to nie jest zlewa, może kropi. No ale niestety, no tutaj wydrukowałem sobie wszystkie te koszty. Ta kartka by mi zaraz zmokła. No i też sprzęt by mi zmógł, więc na tyle, na ile będę mógł, zrobię to z samochodu. Jeżeli będzie taka potrzeba, no to najwyżej no wyjdę z tego samochodu na jakąś chwilę. Dobra, więc co my tutaj mamy? Pierwszym poniesionym kosztem to był oczywiście zakup działki. W ogóle na temat działki będziecie sobie mogli tutaj obejrzeć filmik, który nagrałem zaraz po przyjeździe z Anglii na temat mojej działki, na którym opowiadam o niej. Działkę zakupiłem w 2016 roku. Od razu Wam powiem, że ceny tych działek poszły bardzo, ale to bardzo w górę. Nawet chciałem zobaczyć, czy są tutaj gdzieś w okolicy do sprzedania, nawet o jakimś podobnym areale, albo no, mogłyby być nawet większe, ale słuchajcie, no ciężko. W okolicy tutaj nie ma póki co żadnych działek do sprzedania już jakiś dłuższy czas. Nie wiem, czy po prostu ludzie powykupywali te działki, czy no na razie się ludzie nie chcą sprzedawać ich, nie wiem. Sporo tutaj nowych domów powstaje w okolicy, więc myślę, że sporo tych działek jest po prostu już sprzedanych. Dobra, do rzeczy. Za tą działkę, którą widzicie przez szybę mojego samochodu, zapłaciłem w 2016 roku 85 tysięcy złotych. Tutaj jest 10 arów. Ta skrzynka elektryczna, którą widzicie tutaj, była już na tej działce.
Ja tutaj nic za nią nie płaciłem, nic nie robiłem przy niej, <clears throat> żeby ją zakład energetyczny postawił. Ona po prostu zwyczajnie już tutaj była. Więc no, gdy kupiłem tą działkę, no to skrzynka już była na działce. Czyli mamy 85 tysięcy złotych za działkę. Wszystkie opłaty u notariusza, no czyli przede wszystkim podatek, opłata sądowa i tak dalej, to wyniosło dokładnie 2956 zł i 30 groszy. Dalej, jak byłem jeszcze w Anglii, no to tutaj sąsiedzi, którzy tam widzicie i tam z tyłu też kawałek widać domu następnego, już zaczęli tą budowę, ale woda nie była podciągnięta. Nie wiem, czy to widać, ja stąd dobrze widzę, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Tam w oddali jest hydrant postawiony i właśnie tam był ten wodociąg ciągnięty od tej sąsiadki, która mieszka tutaj. Tak a propos, to ta sąsiadka i tamta dalej za tym budynkiem to są siostry, a ja od ich rodziców kupiłem tą oto działkę. Więc tak to wygląda. Na to doprowadzenie wodociągu złożyliśmy się we troje, czyli ja, sąsiad i sąsiadka dalej. Na osobę wyszło 4200 zł, żeby ten wodociąg doprowadzić. No wiadomo, złożyliśmy się, bo i tak ten wodociąg by musiał zostać pociągnięty. Oni jako pierwsi się zaczęli budować, no więc zapytali się mnie, czy chcę się od razu dołożyć. No oczywiście ja odpowiedziałem twierdząco, no bo też mi ta woda będzie potrzebna. Przecież wiadomo, że nie zrobię tak, że powiem, a co mnie to obchodzi, ciągnijcie sobie, ja na razie nie potrzebuję, a potem się tylko podłączę. Nie no, słuchajcie, no tak się nie robi. To jest raczej oczywiste. Więc to wyszło nas 4200 zł za osobę. W to wchodzi już projekt tego wodociągu i tak dalej, i tak dalej. Oni mi tam przedstawiali wtedy te dokumenty, za co ja tam płaciłem. Nie pamiętam już dokładnie, co tam się na to składało, bo to było, mówię, jeszcze jak byłem w Anglii. Nie wiem, może to był 2020 rok, a może zaraz jakoś przed moim powrotem, jeszcze w 21. Mniejsza z tym.
Następną rzeczą, którą zrobiłem, to jest zapłaciłem sąsiadowi za ogrodzenie, no bo jak widzicie tutaj jedną stronę już <coughs> mamy ogrodzoną. No i sąsiad po prostu mówi, że jest taka i taka sprawa, zrobił ogrodzenie, ale on od razu muszę powiedzieć szczerze, on nie nalegał, <coughs> przepraszam, żebym ja za to ogrodzenie coś mu się dorzucał. Nie powiedział mi nic, że mam się dorzucić czy coś w tym stylu, tylko że po prostu jakbym chciał. No oczywiście, słuchajcie, poniósł koszty, to jest zrozumiałe. Jedna strona już jest ogrodzona, tym bardziej mi się wydaje, że ja będę robił ogrodzenie coś w ten sam deseń, może nie jeden do jednego, ale jakieś pewnie podobne, bo zwyczajnie też mi się mniej więcej takie ogrodzenia podobają. Może się to ogrodzenie różnić, oczywiście, tak jak mówię, nie musi być jeden do jednego, ale pewnie coś w ten deseń kolorystycznie, żeby to się jakoś zgrywało. I ja za to ogrodzenie sąsiadowi oddałem 2000 zł. Tak jakby za tą jedną stronę podzieliliśmy się zwyczajnie kosztami na pół. No uważam, że to jest fair. Ja i tak bym chciał mu oddać za to ogrodzenie i tak, no bo uważam, że no po prostu tak się powinno robić. Poza tym z sąsiadami trzeba zwyczajnie dobrze żyć. No. Trzeba być człowiekiem. Dalej, mapa do celów projektowych, którą mi robił geodeta. To jest koszt 700 zł. Każdy musi taką mapę do celów projektowych mieć. Nawet przed kupnem projektów jest dobrze mieć taką mapę do celów projektowych, żebyście mieli na 100% pewność, że takie projekty będziecie mogli u siebie na działce realizować. Tutaj u mnie chodziło o projekt domu i garażu. No i jeszcze tutaj był wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania, za który zapłaciłem 70 zł. Słuchajcie. Ten wyrys ja już wcześniej miałem, ale jeszcze na poprzedniego właściciela. Do tego, żeby uzyskać pozwolenie na budowę, ten wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego był potrzebny na moją osobę, więc ja taki wyrys musiałem jeszcze raz w gminie robić, koszt 70 zł. No i jeżeli macie uchwalony ten miejscowy plan zagospodarowania, no to też przed kupnem projektu warto się z nim zapoznać, no bo tam są informacje, co możecie postawić na danej działce.
Jaki projekt? No tam na przykład jaka jest nieprzekraczalna linia zabudowy, kąt nachylenia dachu i tak dalej, i tak dalej, jaki procent w ogóle działki może być zabudowany, może być w takim planie. Więc nie każda gmina ma taki plan uchwalony, tutaj akurat jest. Dobra, jedziemy dalej. Projektu domu i garażu. Za projekt domu, w ogóle co będzie budowane na tej działce, jakie to projekty, znowu tutaj dam Wam link i będziecie sobie mogli wejść i zobaczyć, bo też nagrywałem o tym filmik. Dom, projekt domu, dom w Zielistkach, wersja trzecia, nie dom w Zielistkach 3, tylko wersja trzecia, bo to są dwa różne projekty, jak ktoś chce sobie zwyczajnie wpisać w internecie. Ja za ten projekt zapłaciłem 2600 zł. Teraz widziałem, ten projekt już kosztuje chyba 2900. Za projekt garażu z projektowni Murator, projekt się nazywa G14B, jeżeli ktoś chce sobie po prostu wpisać w internecie. Zapłaciłem 750 zł. I też z tego względu, że kupowało to dla mnie biuro projektowe, które mi robiło wszystkie papiery, one miały zniżki na te projekty, więc zapłaciłem mniej. Razem 3350 zł. Dalej opłata za przyłącze prądu. To przyłącze tutaj oczywiście będzie dopiero robione. Tu nie chodzi o tą skrzynkę, tylko za przyłącze prądu. To się płaci u dostawcy waszego przyszłego dostawcy prądu, w tym przypadku PGE. No i to jest opłata z góry. Oni mają pewien czas potem na przyjechanie i podłączenie no, tego prądu do domu. To kosztowało 1220 zł i 40 groszy, ale potem musiałem jeszcze jedną opłatę ponieść za zmianę warunków przyłączenia tego prądu, bo wstępnie zrobiliśmy to na 14 kW. Wtedy jeszcze nie byłem na 100% pewny, bo to też to biuro projektowe dla mnie to wszystko załatwiało. Ja nie byłem na 100% pewny jeszcze wtedy, czy będzie piec na pelet, czy pompa ciepła. Ostatecznie zdecydowałem się na pompę ciepła, więc okazało się, że będę potrzebował po prostu no, więcej mocy. Czyli zmieniliśmy te warunki przyłączenia z 14 na 18 kW i to kosztowało dodatkowo 346 zł i 27 groszy.
Dalej, tutaj mam jeszcze kopia mapy zasadniczej, to było robione też wcześniej, już nie pamiętam, do czego to było potrzebne. Chyba do tej mapy do celów projektowych, ale nie jestem pewny. No to w starostwie powiatowym 26 zł i 50 groszy. Teraz usługi tego biura projektowego, czyli oni tutaj robili dla mnie, po prostu załatwiali wszystkie dokumenty związane z tym pozwoleniem na budowę. Po prostu za mnie, w moim imieniu uzyskali dla mnie to pozwolenie na budowę. Czyli tutaj też oczywiście adaptacja projektu już jest w tej cenie. Wszystkie wnioski o przyłącza, chodzi tutaj o wodociągowe, prądu, o sporządzenie tych wniosków, o to chodzi. Wszystko, cała papierologia, oni się tym zajmowali i to biuro projektowe wzięło za to razem z adaptacją już projektu 4990 zł. Tyle mnie to kosztowało. Mnie nie obchodziło nic, ja tylko skanowałem jakieś dokumenty, jak coś do mnie przychodziło, odsyłałem i tyle. To tak naprawdę jest miesiąc mojej pracy, a jeżdżenie za tym wszystkim, paliwo i tak dalej, myślę, że to naprawdę nie jest, tym bardziej, że za adaptację i tak musicie zapłacić, i tak musicie zapłacić. Myślę, że to nie jest gra warta świeczki robić to samemu, skoro to kosztuje niecałe 5000 zł, a na pewno można zrobić to taniej, bo ja miałem z polecenia tych ludzi. Już aż nie zwracałem uwagi, czy to będzie 1000 mniej, czy więcej. No i zbliżamy się już do końca. Materiał do wytyczenia budynków to też mogliście zobaczyć na jednym z filmów. Przedstawiałem tam właśnie te koszty, które poniosłem, paragony i to kosztowało 181 zł. Ten materiał, który widzicie, może otworzę na chwileczkę okno, bo już napadało. Tutaj ten materiał, te deski, paliki do wytyczenia tych budynków. No i jeszcze geodeta, który wytyczał te budynki, tak jak powiedziałem w poprzednim filmiku. Za wytyczenie tych dwóch budynków, tam budynek gospodarczy, tutaj dom, zapłaciłem 1200 zł. Tutaj znowu dam Wam link do filmiku, gdzie pokazuję konkretnie, idę po tej działce i pokazuję, jak są te budynki wytyczone, jeżeli kogoś to interesuje. 1200 zł. No myślę, że to jest stosunkowo naprawdę dobra cena za wytyczenie dwóch budynków.
Kontakt do tego geodety dawałem, on działa, przypuszczam, że okolice Lublina to na pewno, nie wiem w jakim dokładnie zakresie, jeżeli ktoś chce, to zadzwoni. Dam tutaj jeszcze numer, bo naprawdę gość jest, on mi też robił tą mapę do celów projektowych, naprawdę gość godny polecenia, słowny, nie ma z nim problemów. No i jeszcze toaleta, której tutaj jeszcze nie ma, bo ona dopiero przyjedzie we wtorek. To jest toaleta taka a la Toi Toi, używana, ale w dobrym stanie. Dlatego ją kupuję na własność, bo ona mi się jeszcze przyda. Ja ją zostawiam na tej działce, będzie stała gdzieś koło budynku gospodarczego w przyszłości. Koszt 2200 zł. Oczywiście niektórzy jeszcze też inne koszty będą musieli ponieść. Ja też tutaj nie mam jeszcze wszystkich dokumentów związanych z gotowym projektem, opracowaniem projektu i tak dalej. Jeżeli chodzi o przyłącze wodociągowe, o przyłącze do oczyszczalni ścieków, bo takie dokumenty też są potrzebne. Z tego co pamiętam, to będzie kosztowało mnie 1200 zł, bo to też to biuro projektowe dla mnie zrobi. Ale nie jestem pewny, jeszcze za to nie płaciłem, jeszcze tego nie mam, więc na razie póki co tego nie doliczam. Niektórzy też przed budową na przykład robią sobie przyłącze wody już. No ja jeszcze nie będę tego miał. Dopiero jak budynek będzie stał, to dopiero to przyłącze wody sobie zrobię. Więc też możecie jeszcze taki dodatkowy koszt ponieść. Prędzej czy później, no ja to oczywiście w późniejszych, jak będę przedstawiał późniejsze koszty, to to wszystko będę doliczył. Razem to jest koszt 108 440 zł i 47 groszy na ten moment z działką. Jeżeli ktoś chce bez działki, no to musi sobie odjąć minus 85 tysięcy i 2956 zł i 30 groszy to te opłaty u notariusza, o którym mówiłem, czyli odejmujecie 87 956 zł i 30 groszy od tych 108 440 zł i 47 groszy i was wychodzi Wam koszt ile? Ja tutaj nie policzyłem tego w pamięci, teraz nie będę liczył, każdy może sobie policzyć sam. To wychodzi wtedy koszt, jaki ja poniosłem bez kupna działki, no i tych opłat związanych z działką notariusza, czyli tam podatek i tak dalej. Więc tyle to kosztowało u mnie, czy to dużo, czy to mało. Każdy sobie sam musi odpowiedzieć na to pytanie, każdy będzie miał te koszty inne.
Ja akurat zapłaciłem, wszystko mnie to wyniosło tyle. Oczywiście takie filmiki będę robił co jakiś czas, po każdym jakimś poważniejszym etapie. Będzie taki filmik dodawany z aktualizacją tych kosztów, wyszczególnione wszystko. No u mnie jest to, że to będzie budynek gospodarczy, czyli garaż i ten dom. No więc ja postaram się te koszty rozdzielać między te dwa budynki, żebyście no, mieli po prostu wgląd taki, ile kosztował budynek, a ile garaż i ile wszystko razem zsumowane oczywiście. Ja wykonawcom nie mówię nic, że nagrywam. Podczas ich pracy raczej pewnie nie będzie nagrywane, chociaż nie wykluczam tego, bo sprawdzę dla Was rzetelność wykonawców. Jak wykonawca wie, że jest nagrywane, no to wiadomo, gdzieś tam pewnie może się bardziej postarać. No bo wiadomo, że to idzie gdzieś tam przekaz. Ja raczej nie będę ich informował, że nikogo do tej pory nie informowałem, chyba że ktoś tam gdzieś mnie wyczai w internecie, no to wiadomo, przed tym nie mogę się ochronić. Po to, żeby zobaczyć, czy wykonawca jest rzetelny, czy nie. Póki co ja z tych ludzi, z którymi współpracowałem, jestem dosyć zadowolony. Z innych więcej, z drugich mniej. Tak jak mówię, z geodety jestem bardzo zadowolony. O tym biurze projektowym jeszcze nic Wam nie powiem, bo jeszcze dla mnie robią jedną tą rzecz. Chodzi o to przyłącze wody, no i tej oczyszczalni ścieków, więc na razie jeszcze oceny im nie wydam. No i dobra, to chyba na tyle. Koszty znacie. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi, nie będzie padać i budowa w następnym tygodniu ruszy. Będą filmiki z budowy, tak jak mówię, nie wiem, czy będę nagrywał, jak tutaj będą coś ludzie robić. Raczej gdzieś tam wieczorkiem sobie przyjdę i będę nagrywał po prostu, jakie są postępy, co oni tutaj zrobili. Wcześniej będę się starał coś dowiadywać, podpytać tych wykonawców, co oni zrobili, co oni robią, bo ja, tak jak powiedziałem, nie znam się na tym, fachowcem nie jestem. No i to wszystko. Dobra, w takim razie trzymajcie się, łapeczki w górę, w komentarzu piszcie, co o tym sądzicie, komentarze mile widziane. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że to już będzie pierwszy odcinek z rozpoczęcia tej budowy. Może jeszcze tylko podjadę, bo i tak muszę podjechać. To Wam pokażę na koniec zaraz, gdzie ten hydrant, o której mówiłem. To jest właściwie mało istotne, ale i tak jadę w tamtą stronę.
Więc pokażę Wam ten hydrant, gdzie on się znajduje. Tutaj działeczka jeszcze. Ostatni rzut. Tutaj sąsiad. Tutaj ta sąsiadka, sąsiedzi właściwie, których wspominałem. No i tutaj ten hydrant sobie stoi. To na tyle. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się, bo już prowadzę samochód, jadę dalej. Pozdrawiam wszystkich. Cześć, na razie, hej. Dobra, słuchajcie, budowa się zaczęła. Ja jestem trochę do tyłu z nagrywaniem, bo w tym tygodniu troszkę chorowałem. Nawet w pracy miałem zwolnienie. Dzisiaj jest piątek, troszeczkę lepiej się poczułem, a jeszcze musiałem w międzyczasie parę rzeczy z tą budową ogarniać. No to jak widać, budowa ruszyła, właśnie chłopaki pojechali. Będę miał chwilę, bo akurat teraz mi się spieszy, to podjadę i coś nagram więcej.